Ostatnio mówiłem Wam o tym, czemu mówimy, że duchowość jest drogą, że życie duchowe jest drogą. Na początku stoi Abraham. Jak się czyta historię Abrahama, on właściwie cały czas jest w drodze. Jakub, Izrael, to też był człowiek drogi. A na pytanie faraona, ile ma lat, odpowiada lat mojego pielgrzymowania. To jest niesamowity, piękny obraz, tak? Że życie jest pielgrzymką, życie jest pewną drogą. Powrót z wygnania babilońskiego, znowuż droga. Fakt, tak się popatrzymy na Jezusa, tak? Tego, który jest dla nas, jest naszym Bogiem, jest naszym Panem. On jest cały czas w drodze, tak? On jest cały czas w drodze do Jeruzalem. Dlatego no, trudno nie przyjąć, że życie duchowe tak de facto jest drogą. Nie jest czymś zastanym, jest pewną pielgrzymką, pewnym poszukiwaniem, pewnym wykraczaniem naprzód, jest drogą. Zadałem kilka pytań. Jedno z pytań to było pytanie o cel. Teraz chciałbym się zająć właśnie tym, jak można sobie wyobrazić cel życia duchowego. Właściwie jak ja go pojmowałem w różnych etapach i jakie błędy popełniałem. Jak uważam, że powinien być rozumiany. Do czego te błędy w wyborze celu mogą doprowadzić. Tak, jeżeli życie duchowe jest drogą, to pytanie o cel jest najważniejszym pytaniem. Do czego ja w ogóle, do czego ja na tej drodze zdążam, tak? Co chcę osiągnąć? Gdzie zmierzam? Wielu znanych mi zawodowych chrześcijan, czyli osoby, które przeszły czy to oazę, czy duszpasterstwo, czy coś innego, w pewnym momencie ubzdurałem sobie, że celem życia duchowego jest bycie nieskazitelnym, bezgrzesznym, doskonałym, tak? To jest cel życia duchowego, tak? Ja się teraz zaprę, ja się będę tak bardzo mocno modlił i Pan Bóg tak mi pomoże i ja już nie będę grzeszył, tak? Ja w ogóle będę spokojny, opanowany, będę pomagał innym, będę w ogóle Matką Teresą z Kalkuty, tylko że w spodniach. No po prostu będę wspaniały, cudowny, idealny, tak? To jest cel życia duchowego, tak? Oczywiście totalnie chory pomysł, tak? Ale już pomijam to, że niewykonalny. Znaczy Matką Teresą może bym został, tak? Ale i tak będę dalej miał swoje ułomności, swoje wady, swoje skrzywienia i będę nieraz niektórym zachodził ciężko za skórę rodzinę, będę wkurzał niemiłosiernie, chociażbym został świętym. To jest nie do osiągnięcia, a poza tym ma pewien bardzo poważny mankament, o wiele poważniejszy niż to, o czym wspomniałem teraz. Ale o tym mankamencie za chwilę, ponieważ inne cele, które sobie wyobrażałem, mają bardzo podobne mankamenty. Właściwie ten sam mankament dzielą z tym. Natomiast, żeby wam pokazać, że nie jest to tak odosobnione podejście, W pewnym sensie można powiedzieć, że faryzeusze mieli podobne podejście, tak? Chodziło o idealne wypełnianie nakazów prawa, tak? Zbawienie osiągał ten, który wypełniał w pełni prawo, tak? Oni byli nienaganni, tak? To jest w ogóle pewna pokusa w religii wszelkiej, tak? Manichejczycy, jedna z religii starożytnych na Bliskim Wschodzie, przyjmowali, że była cała grupa ludzi, byli też wybrani, ci właśnie czyści, nieskazitelni, tak? Jedna z herezji chrześcijańskich, Katarzy. Katarzy to w ogóle właśnie też od słowa czysty pochodziło, tak? Oni też chcieli być nieskazitelni, idealni, tak? To jest bardzo głęboka pokusa tkwiąca w religijności, która zmierza do tego, że skoro żyję życiem duchowym, to chcę w tym życiu duchowym być świetny, doskonały, idealny. Chcę, żeby wszystko było tip-top. Chcę, żeby wszystko było cycuś glancuś, tak? I skupiam się na tym zamiast na tym, co istotne. Inna pokusa, jaka często staje w życiu duchowym i którą ja też niestety się nie oparłem, to jest taka pokusa, żeby mieć przeżycia duchowe. Ty słyszysz głosy, albo masz piękne wizje, albo jeżeli nie masz wizji, nie masz głosu, bo nie jesteś niezrównoważony psychicznie, tylko jesteś w miarę trzeźwym facetem, to masz wspaniałe przemyślenia. Ty masz po prostu takie fajne przemyślenia, ludzie cię lubią słuchać w ogóle, bo ty mądrze mówisz, tak? Nic wspólnego z życiem duchowym to nie ma, tak? To, że masz przemyślenia jakieś, to znaczy to, że po prostu nie wiem, że sobie lubisz pomyśleć, tak? To, że słyszysz głosy, to może warto iść do psychiatry, tak? Może masz faktycznie wizję, ja nie przeczę, tak? Byli święci, którzy pewne głosy słyszeli, ale nie zakładałbym, że ja akurat jestem świętym, tak? Nie zakładałbym, że nawet większość z nas jest świętymi. To, że masz pewne odkrycia, które są nawet prawdziwe i zdarzały się momenty życia duchowego, kiedy miałem pewne odkrycie, kiedy nagle coś mnie olśniło po prostu, jak piorun, to jeszcze nie jest życie duchowe. To jeszcze nie jest podążanie życiem duchowym. To absolutnie nie ma nic wspólnego z celem. To się może przydarzać po drodze, natomiast to nie jest celem życia duchowego. Kolejna pokusa, która też chyba jest powszechna. Tak mi się zdaje. Oczywiście też się nie oparłem. Celem życia duchowego jest zbawienie. Celem życia duchowego jest życie wieczne. Bzdura. Celem życia duchowego wcale nie jest zbawienie. Celem życia duchowego wcale nie jest życie wieczne. Nie, nie i jeszcze raz nie. To jest ten sam schemat powielony, to sama pokusa powielona z tyłu za tymi poprzednimi, o których mówiłem, a która może się wyradzać w jeszcze inne wypaczenia, w jeszcze inne cele, które sobie postawicie. Każdy może mieć różne, ja wszystkich tutaj nie opiszę, tak? Ale ta pokusa jest jedna, skupienie na samym sobie. To ja chcę być doskonały, żeby nawet jeżeli nie inni będą mi klaskać, nawet jeżeli inni będą chwalić, to ja sam będę mówił, o super, osiągnąłem to, zrobiłem to, tak? Mam takie poczucie spełnienia, tak? To ja chcę mieć przeżycia duchowe i chcę, żeby mi było dobrze.
To ja chcę po prostu mieć właśnie, być poczucie docenionym przez Boga, wybranym przez Boga, albo poczucie bycia, nie wiem, jakiś super doświeconym duchowo, tak? Ja się liczę, tak? Zbawienie i to ja mam być zbawiony, to ja mam osiągnąć życie wieczne. Znowu, tylko ja się liczę. Celem życia duchowego nie jest to. Co jest celem życia duchowego? Nie wiem. Natomiast mam przeczucie, być może to będzie kolejny błąd, mam nadzieję, że nie. Mam przeczucie, które gdzieś wzięło się mniej więcej rok temu. Rozważałem wyzwanie, cel, jaki sobie chciałem postawić, roczny. Oprócz tego rozważałem w ogóle drogą, jaką chcę iść. I gdzieś na modlitwie pojawił się fragment z mojego ulubionego listu w Nowym Testamencie, z listu do Filipian. Paweł mówi następującą rzecz, kiedy rozprawia się z ludźmi, którzy stawiają mu zarzuty. W końcu, bracia moi, radujcie się w Panu. Nie jest mi ciężko pisać wam o tym, dla was zaś jest to pożyteczne. Strzeżcie się psów, strzeżcie się złych pracowników, strzeżcie się okaleczenia. To my jesteśmy obrzezaniem, my, którzy sprawujemy kult w duchu Bożym, chlubimy się Chrystusem Jezusem i w ciele nie pokładamy ufności. Chociaż ja mogę pokładać ufność także w ciele. Jeśli ktoś uważa, że może pokładać ufność w ciele, to ja tym bardziej. Obrzezany ósmego dnia z narodu izraelskiego, z plemienia Beniamina, Hebrajczyk z Hebrajczyków, w stosunku do prawa faryzeusz, co do gorliwości prześladowca Kościoła, a jeśli chodzi o sprawiedliwość opartą na prawie, nic mi nie można zarzucić. Słuchajcie, no doskonałość, tak? Cel życia duchowego, tak? Doskonały. Też dążący do zbawienia, tak? Do życia wiecznego, bo przez wypełnianie prawa. I teraz pojawia się bardzo ważne zdanie. Jednak ze względu na Chrystusa uznaję za bezwartościowe wszystko, co przynosiło mi zysk. I naprawdę uważam, że to wszystko jest bezwartościowe w porównaniu z bezcennym darem poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Słuchajcie, w niektórych rękopisach jest powiedziane ostrzej. Uznaję za śmieci, a nawet za ekskrementy, za gówno jednym słowem. Uznaję to za gówno w porównaniu z wartością poznania Jezusa Chrystusa. To wszystko, co było wcześniej. I naprawdę uważam, że to wszystko jest bezwartościowe w porównaniu z bezcennym darem poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Dla Niego odrzucam wszystko i uważam za śmieci. Śmieci. Pragnę tylko pozyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie w oparciu o własną sprawiedliwość, pochodzącą z prawa, ale dzięki sprawiedliwości, która rodzi się przez wiarę w Chrystusa i której Bóg udziela na podstawie wiary. Moim celem jest poznanie Chrystusa, zarówno przez doświadczenie mocy Jego zmartwychwstania, jak i przez udział w Jego cierpieniach, a stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, dojdę w jakiś sposób do powstania z martwych. I jeszcze jedna ważna rzecz. Nie twierdzę, że to już osiągnąłem lub stałem się doskonały. Usiłuję to dopiero zdobyć, gdyż ja zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa.
Nie wiem, czy to jest prawda, ale mam głębokie przeświadczenie. Mam głębokie poczucie, że w życiu duchowym tak de facto chodzi o Boga. Nie o mnie, o Boga. Po co mi życie duchowe, w którym ja po prostu przyglądam się sobie? To jest taki duchowy onanizm. No po prostu to nie ma sensu, tak? W życiu duchowym chodzi o twoją relację z Bogiem, konkretnie o relację z Jezusem. Jeżeli do tego nie dążysz w swoim życiu duchowym, to możesz być święty, kanonizowany po prostu we wszystkich kościołach razem wziętych, tak? Możesz po prostu być wyniesiony na ołtarze, natomiast twoje życie duchowe daleko cię nie zaprowadzi, bo nie dojdziesz do tego, co jest tutaj najważniejsze. Nie spotkasz się z Bogiem, tak? Nie poznasz Go. To jest istotą. To jest najważniejsze. I teraz, jeżeli mamy to w pamięci, to teraz nie ma kłopotu, jeżeli czasem popełnimy błędy, jeżeli się potknę, jeżeli się pomylę, jeżeli wybiorę złą drogę, ponieważ tak de facto troszeczkę mamy taki azymut Jezus, tak? Także po prostu nieważne, jakbym nie zbłądził, to mam takie stałe wewnętrzne dążenie do tego, żeby być z Jezusem, do tego, żeby z Nim się spotkać, żeby Go poznawać, żeby coraz pełniej Go poznawać, coraz pełniej z Nim być. Arystoteles w Etyce Nikomachejskiej, starożytny pogański filozof, powiedział bardzo fajną rzecz, że cnota jest stałą dyspozycją do czynienia dobra. Czyli człowiek sprawiedliwy to jest ten, który ma stałą dyspozycję do wypełniania sprawiedliwych uczynków. On czasem może popełnić niesprawiedliwy uczynek, natomiast ogólnie tendencja jest ku temu, żeby będzie postępował sprawiedliwie. Człowiek powściągliwy ma stałą dyspozycję do bycia powściągliwym. On może się trochę poużywać sobie, zdarzy się. Natomiast ogólnie stałe nakierowanie jest na to, żeby być powściągliwym i to jest jego tak de facto druga natura. Teraz, jeżeli ty pojmujesz życie duchowe jako cel życia duchowego, jako spotkanie z Bogiem, jako relację z Bogiem, jako poznanie Boga, no to wiadomo, że będziesz grzeszył, no to wiadomo, że będziesz popełniał grzechy, że będziesz upadał, że będziesz błądził, możesz mieć wątpliwości, możesz nawet grzechy ciężkie popełniać, natomiast zawsze się podniesiesz i zawsze wrócisz w tym kierunku. Jak pijak do butelki, ty będziesz wracał do Boga. Po prostu On będzie dla ciebie istotny, najważniejszy. Dla mnie ideałem w ogóle są pierwsze wieki chrześcijaństwa, gdzie w ogóle ta relacja z Bogiem była dla nich, to poznanie Boga było dla nich tak ważne, że oni się potrafili o to pobić. Zresztą nieraz wam opowiadałem, że jest taka legenda, że na soborze w Nicei święty Mikołaj, ten od prezentów, dał Ariaszowi wpysk za to, że ten zaprzeczył bóstwu Chrystusa. Tak? To tak ważne dla nich to było, a nie, że a wiecie, to jest sprawa prywatna, ja to wewnętrznie przeżywam, coś tam. Nie. Dla nich to było życiowo istotne, dla nich to było życiowo ważne. Jeżeli ty chcesz żyć życiem duchowym, to dla ciebie to musi być życiowo istotne, życiowo ważne. A nie, że ty jesteś po prostu, a no tak, ale niby w ogóle, no ale, tak? Nie ma ale. Ty możesz mieć różne ale intelektualne, jak najbardziej, natomiast stałe nakierowanie jest takie, że robię wszystko w tym kierunku. Słuchajcie, jest taka piękne opowiadanie o Bodhidharmie, jego pierwszym uczniu. Bodhidharma to w buddyzmie Zen był pierwszy patriarcha buddyzmu Zen, założyciel buddyzmu Zen. Jego pierwszy uczeń. Przyszedł do Bodhidharmy, chciał zostać jego uczniem.
Temu odmówił. Stwierdził, zmarnujesz mój czas, zmarnujesz swój czas. Uczeń stanął przed jaskinią i stał w śniegu i na mrozie wiele, wiele dni. Bodhidharma go cały czas olewał. W ogóle nie zwracał na niego uwagi. W pewnym momencie w odruchu rozpaczy ten uczeń odciął sobie rękę i wrzucił ją do jaskini. W tym momencie Bodhidharma przyjął go za ucznia. Tak mu zależało, tak? Czy nam tak zależy? Czy mi tak zależy? Czy poznanie Jezusa jest faktycznie tak dla mnie ważne, że wszystko inne jest śmieciem? To jest cel życia duchowego. Jeżeli o tym pamiętamy, jeżeli mamy ten azymut, to nawet jeżeli pojawiają się kłopoty, to nie jest problem. Jest takie, dlaczego? Bo znajdziemy sposób, dla chcącego nic trudnego, tak? Znajdzie się sposób, żeby w tą relację z Jezusem wejść. Jest takie fajne opowiadanie w Ewangelii o paralityku, który był przyniesiony na macie przez czterech do Jezusa. Przyszli, dom był tak zaprany, że nie szło wejść do środka. No i to jest właśnie taka przeszkoda. No nie da się wejść, nie da się, nie uzdrowi, no bo nie ma jak się spotkać. No to co? Przecież znacie to. Wleźli na dach, słuchajcie, rozdubali ten dach jest oryginalnie. Oni go rozerwali, rozdubali i opuścili go, tego człowieka do Jezusa, tak? Dla nich nie było celem wejść do domu, tak? Dla nich celem było spotkanie z Jezusem, tak? I znaleźli sposób, tak? Cały kłopot polega na tym, że my zapominamy o tym, że tym celem jest spotkanie z Jezusem i stawiamy sobie te wszystkie inne cele, które są pewnymi rzeczami, które się po drodze przydarzą. Jeżeli będziesz miał spotkanie z Jezusem, to pewnie pewne przemyślenia się pojawią, pewne przeżycia się pojawią, tak? Ale może być tak, że będziesz miał 50 lat posłuchy, jak miała matka Teresa z Kalkuty, tak? A dla ciebie to cię nie zatrzyma, bo ważne jest dla ciebie spotkanie, ważna jest dla ciebie druga osoba. A słuchajcie, co się potem wydarzy. To jest dopiero jazda. Spotykacie Jezusa. Ja tego nie wiem, ja tylko o tym słyszałem. Natomiast spotykacie Jezusa, nawiązujecie z Nim relację i ojcowie Kościoła, starożytni ojcowie Kościoła mieli takie piękne zdanie, mówili o przebóstwieniu. Teozis. Mówili, że Syn Boży po to stał się człowiekiem, żeby ludzie mogli się stać bogami. Słuchajcie, to jest tak jakby odwrócenie tej pokusy z raju, tak? Szatan nam obiecał, będziecie jak bogowie. Wiemy, jak się skończyło, tak? Człowiek się na to pokusił, tragedia się wydarzyła, tak? Oczywiście nigdy nie będę Bogiem, tak? Natomiast zostajemy dopuszczeni w pewien sposób, nie wiadomo jaki, nie wiem, nie jestem mistykiem. Słyszałem tylko. Znajomy znajomego mówił, że tak było, że ludzie są dopuszczeni do wewnętrznego życia Boga, do tej wewnętrznej relacji, którą On ma, tak? To jest dopiero jazda. I to rzutuje na to, co będę chciał wam mówić w kolejnej części. Czyli na guiding principles duchowości, to czym się kierować w duchowości.
Teraz kilka pytań, które warto by sobie zadać, tak myślę. Co tak de facto, ale tak szczerze, tak naprawdę szczerze, jest moim celem w duchowości. I nie ma dobrych odpowiedzi. Jeżeli twoim celem jest bycie doskonałym, to powiedz sobie szczerze, moim celem jest bycie doskonałym, tak? Nie ma co udawać, tak? Dla mnie jest ważny Bóg, oczywiście, tak? A dlaczego? No bo chcę być doskonały. Dla mnie jest ważny Bóg, no a dlaczego? No bo chcę być zbawiony. Dobra, jakbyś miał wybrać pomiędzy zbawieniem a Bogiem, no ale ten wybór jest fałszywy, no oczywiście, jak wybiorę Boga, no to będę zbawiony. No tak, oczywiście, ale jeżeli byś miał, to co byś wybrał, tak? Siebie czy relację, tak? Bardzo proste, tak? To jest bardzo ważne pytanie, tak? Jeżeli i relacja z Bogiem nie będzie dla was tak istotna, że jesteście sobie w stanie uciąć rękę, to daleko w niej nie zajdziemy.